Siemanko wszystkim, tu znowu Shadow. Dzisiaj zagramy sobie mecz w FIFA 13. Manchester City zmierzy się z Chelsea w pucharze FA Cup. No więc tak, już przeprowadzamy rozgrzewkę i zaraz będziemy musieli spuścić Chelsea w pierdol. I lecimy z tym śledziem. No kurwa, idź dalej. O, to co lubię najbardziej. W żaden nie trafię, ale... O kurwa. Coś ty zrobił, Ronaldo. Dobra, ja tego nie umiem. Gramy dalej. Tak, puchar. Thiago Silva zakupiłem jakieś 5 minut temu. Dobra, lecimy tak. Aguero. <laughs> Garcia. Özil. Aguero. Özil. Aguero. Aguero. Dośrodkowanie w pole karne i tam jest Ronaldo, ale oczywiście Ronaldo zjebał. Bardzo ładnie to zjebał. Musiałem przerwać mecz z małych kłopotów technicznych jeszcze teraz. Kurwa się szmato. Won! O Jezu, już myślałem, że będzie gol. Dobra, bo się rozproszyłem trochę. Chelsea, Londyn za chwilę wykona rzut rożny. Kryj, kurwa. Dobra, dawaj teraz tak. O ty szmato, żeś poleciał z tą piłką. Dobra, tak. Javi Garcia od razu tutaj do ten. Özil, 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 duże gały, duże gały i co? I jest bramka. <coughs> Dziękujemy bardzo. Petr Čech, no po prostu dał dupy w tym meczu. I boom, jest brameczka. Bardzo ładnie. Oczywiście moja lampka z Biedronki działa. Świeci mi na twarz. Dobra, gramy dalej. Lecimy z kurwami. Özil. I nie, nie będzie. Petr Čech wyłapał piłkę. Dobra, David Luiz. David Luiz. Ale Kun Aguero zabrał mi ładnie piłkę i teraz tak. Cristiano Ronaldo i boom! 2-0. Cristiano Ronaldo, bardzo ładny gol. CR7 właśnie, CR20, muszę zmienić numerek. O Boże.
Dobra, lecimy dalej. Ramirez, Lampard. Lampard. O Jezu, kurwa, nie da się zatrzymać, szmat. Oscar, Ramirez, Oscar. Aj, zablokowany strzał, oczywiście. Chyba Mats Hummels. Dobra, Özil to... Dobra, dobra. Cristiano Ronaldo jak da w pizdę, to zobaczcie państwo i wszyscy. Wszystkich, kurwa. Oto szmata. Jest, ale tak, Mesut Özil to jego druga bramka. I to jest jeszcze ładniejsza bramka niż którą strzelił na początku. 3-0. Mesut Özil strzelił 2 gole. Boom. Ale wiadomo, ma strasznie duże oczy i taki kąt widzenia, że jak się patrzy na swój dom, to widzi go nawet z tyłu. Dobra. Gramy dalej. O Jezu, 24 minuta dopiero. Trzeba ich jeszcze docisnąć. Dobra. O! O! Jakie szmaty. Jak ci kurwa odgwiżdżę, dziwko jebane. O Jezu, już myślałem, że będzie brama. Już mnie tutaj kurwa sraczki dostawałem. Wziąłem na kibel iść. O nie. Dobra. Aguero. Aguero wysunął Özilowi. Mesut Özil teraz biegnie i czy będzie dośrodkowanie? Tak, będzie dośrodkowanie i jeb na bańkę i Cristiano. Nie, David Luiz wyjaśnił sytuację i wypierdolił piłkę z pola karnego. A teraz tak, jeb, Bania, Nasri, Garcia, Lam, Garcia i Garcia. O Jezu święty. Po co ja to zrobiłem? Dobra, teraz tak. Mats Hummels, Garcia, Marcelo. O ty kurwo. Szmato jebana Marcelo, bo ci nogi zaraz połamę. Dobra, teraz tak, Marcelo, dobra, już nie będę łamał nóg, teraz tak, Marcelo. Marcelo i dośrodkowanie, tak jest, tam. Kun Aguero, ale oczywiście nie strzelił bramki, bo to była bardzo ciężka sytuacja. Dobra, lecimy dalej, dawaj Czech. Dawaj, uczeszany Czechu. Dobra, lecimy dalej. Garcia. Ronaldo. Nasri, Samir Nasri. O nie, Samir Nasri został zatrzymany i leży teraz na glebie. Dobra, rzuca out. A teraz tak.
Będzie gol? Nie będzie gola. O Jezu święty, znowu się to gówno pokazuje. Kurwa. Dobra. O Jezu, mocno. Javi Garcia dośrodkowuje i nic nie ma, ale jest jeszcze tam Kun Aguero, ale też nic się nie dzieje. Jaka cipa z Dawida Luiza wykopał piłkę w trybuny. A teraz zaczniemy na krótko. Tak, Nasri podaje do Ezila. Özil podaje do Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo strzela bramkę. Dziękujemy bardzo. I to jest jego 39. bramka w sezonie. Jest liderem. Dobrze. To jest dopiero jego druga bramka. <clears throat> Już 405 minuta. Dobra jest. 405 mineta. Już. O Jezu, po co? Ale dobra, ty. Kun Aguero, nie, nic z tego nie wyszło. Już myślałem, że będzie sytuacja bramkowa. Ale nie, oczywiście nic. Hazard, Hazard, Eden, Hazard, Eden, Hazard. No nic, dobra. Koniec pierwszej połowy. Dobra. Dobra, dawaj, lecimy dalej tam. Oj, oj, stawić, jakże wpierdolną. Dobra. Co tu jakieś fajne mecze? Nie, dobra, lecimy dalej. Trzeba ich jeszcze mocniej rozkurwić, żeby wiedzieli, kto jest szefem, szmaty jebany. No co jest, kurwa? Oto szmat, ty. Marcelo. Garcia. Ronaldo. Aguero. Aguero, co zrobi? O, zjebał oczywiście. Myślałem, że będzie ładne podanie, ale chuj. Mats Hummels, Marcelo go atakują. Thiago Silva już tutaj schodzi do boczku. Dobra, to już tutaj jest Toure. Özil. Aguero. Garcia. O, jak ładnie Ronaldo wypuścił Garcia i Garcia tak pięknie strzelił bramkę. Ale Ronaldo no jak pięknie podał, tak jakoś nie wiem, o zaraz. <coughs> Jak? Jak czarodziej, ja pierdolę. Co to się stanęło? O, ładnie, ładny przechwyt i teraz tak, Cristiano Ronaldo. I jak zajebał, to będzie trzecia bramka dla Cristiano Ronaldo i to mi pachnie hat-trickiem. Dobra, lecimy z tymi szmatami dalej. Będzie się śnił, będzie się śnił hat-trick, będzie się śnił. Będzie się śnił czterech trików, a jak jeszcze jeden dopierdolę. O ty szmat, mi tu będziesz Marcelo pchał dziwko? Kurwa, za koszulkę cię już szmat. O ty, jak on szybki jest, Ramirez, frajer. O nie. Myślałem, ale Thiago Silva jest lepszy w bańkach od któregoś czarnucha z Chelsea.
Dobra, no ty szmatu, Dawid Luiz, dziwko. Kurwa, zaraz mordę bije, dziwko jebany. No gdzie ty chuju grasz? Gdzie ty grasz? Mi pod nogi proszę grać. Jezu, dlaczego ja nie zmieniłem? Jezu, jak ten Sturridge też. Sturridge gra w tym? Gra w Chelsea? Co go pojebało? Jezu! Patrz, kosem zaraz zajebie i... Ach, dobrze, że nie ma bramki. Bo ja chcę ich do zera rozjebać. O, schodzi jeden Hazard. Takiego zawodnika zdjęli pizdy. O nie. Dobra. Kun Aguero już tutaj zapierdala na ten. Zapierdala. Mhm. A żeś powiedziała, ja pierdolę. Ty, jaki stary frajer, ty, jaki on tu kiwki napierdala. O cię chuj. Ja nie mogę. Oho, żeś zagrał teraz Marcelo. Żeś dojebał, ty. O ty, Iwanowicz mnie kiwa. Wypierdalaj. O ty kurwa. Dobra, Marcelo. Nasri. A teraz tak, Samir Nasri na kurwia, na bramkę. Na. Podaje do Ronaldo. A co Ronaldo? A Ronaldo co? Strzela sobie bramkę? Nie, Kun Aguero. Tak. Patrzcie, Sergio Aguero zajebał na bramkę z woleja. I w 74 minucie mamy 7-0. Ja myślę, że będzie jakieś 8-9 do końca, ale... No ale wiadomo, no Bóg tak chce, tak? Żebym ja wygrywał, no bo ja jestem Bogiem. A Bóg jest tylko moim Bogiem. Dobra, gramy dalej. O, Mesut Ozil, kurwa, duże gały. A może go zmienię. Zarządzaj drużyną. Na. Na. Kutas jak złamany. Nie, no tutaj już pokazuję szmata, że chce zejść. To wypierdalaj z boiska, szmaciaro. Z Richardson. Mam jeszcze jakiegoś pomocnika. Chuja, nie mam żadnego pomocnika. Dobra, dobiegają do końca. Jest jeszcze tam parę sekund. John Terry. Ja pierdolę, ty. Mesut Ozil zszedł, schodzi John Terry. Ale żeś wyjebał, ty. Jak kurwa Hania w kartony. Świeć panie nad jej duszą. I mamy czwartą bramkę. Cristiano Ronaldo. Je. I lecimy dalej, bo jest już mało czasu na nagrywanie filmu. O chuj. O, poczekajcie. Ja pierdolę.
Co to jest? Dobra. No idź, kurwo, bo cię zaraz strzelę po ryju. Richards. Aguero. Ture, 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 jeszcze Ture, jeszcze Ture, jeszcze ja w górę, ale nie, nie strzelił bramki. Już myślałem. Paul Meireles. A chuj tam wjebie im na bańki, tak nic nie strzelą, bo to cipy. No wiedziałem, wiedziałem. Ja pierdolę. A ja muszę coś zobaczyć. Sorry, że przerwałem, ale tak jakoś niechcący. Dobra, gramy dalej. FIFA się zminimalizowała i chuj jej w dupę dziwce. Dobra, już tutaj. Richard, nie, Garcia. Garcia podaje do Nasriego, Nasri podaje do Ronaldo. Ronaldo co zrobi? Ronaldo się sępi i Ronaldo jebnie zaraz na bramkę. Takiego ładnego czuba. I jest piąta bramka Cristiano Ronaldo. No widzicie, jak się Ronaldo sępi, to strzela bramki, jak podaje, to chuja. Ani oni nie strzelają, ani on nie strzela. Dobra, zaraz będzie koniec meczu i chuj wam w dupy. Dobra, lecimy dalej. Lecimy, lecimy dalej, lecimy dalej. O nie. Nie, nie było faulu. To z piłki dotknąłem pierwszy. O to kutas. Jeszcze mi zaraz gola strzeli, ty. Och, ale żeś strzelił, ty, nie wiem, który to. O, już koniec meczu, dobra. A więc tak. Na razie cześć strzałka, jebać futbol match. Siedziała ze mną moja siostra cioteczna. I no, i na razie cześć strzałka. Trzymcie się.